Jest wiele takich opinii krążących, że tak naprawdę ta wojna na Ukrainie między Rosją, czy między Rosją a Ukrainą, to jest rodzaj takiej wojny zastępczej, takiej proxy war między, bo, bo prawdziwym mocarstwem już są Chiny, a nie Rosja, i to jest spór między Chinami a, a Stanami na terytorium Ukrainy, gdzie Chiny wysłały swój klin, swój, swój taran w kierunku Zachodu w postaci Rosji. I, i tak naprawdę to już jest rozgrywka inna i, i na to musimy spojrzeć w ten sposób jako, jako, jako spór dwóch mocarstw, ale to już nie jest Rosja i, i Stany, tylko to są Stany i Chiny. Na ile to z perspektywy Amerykanów rzeczywiście tak wygląda?
Tak, a znaczy Chiny są zauważalne, Rosja nie. Tak? Znaczy, Chiny nie są poważnie traktowane, znaczy Rosja nie jest poważnie traktowana, Chiny jak najbardziej. Chiny są uważane za bezpośrednie zagrożenie. Ich poziom militaryzacji, przygotowywania się do działań wojennych i to, że są rzeczywiście już na taką, stworzyli machinę wojenną, odbierany jest jako poważne zagrożenie. Pytanie, czy to jest tylko wojna zastępcza, jeżeli chodzi o działania Rosji w Ukrainie, czy to jest część większego planu i jakiś etap większej wojny. Tak? Jeżeli tak się cofniemy, no te prawie tysiąc lat, to Rosja czy Moskwiczanie taką rolę pełnili dla Mongołów, jeszcze zanim oni nawet przejęli kontrolę nad Chinami. To pod Mongołowie to, przypomnę, to był zupełnie przypadkowy chanat, gdzie większość mieszkańców to były jakieś rozbitki słowiańskie, pozbierane z całego, z, rozpada, z, z resztek albo peryferiów Imperium Kijowskiego. I osadzono tam tych Moskwiczan, żeby ściągali haracz czy tam podatki z okolicznych rejonów, które szły dalej do Chanatu. Tak powstała Rosja dzisiejsza. I przez kilkaset lat taka była też rola Moskwiczan, czyli tacy zagończycy, którzy najeżdżali państwa wokół, ale tworzyli to bufor dla właściwego imperium państwa środka, żeby nikt nie mógł ich doścignąć. Chronili niejako Imperium Chińskie. Możliwe, że to idzie w tym samym kierunku, ponieważ uzależnienie Rosji od Chin już jest bardzo głębokie i dalekie. Chyba tam żadne decyzje bez zgody Pekinu już nie mogą zapadać. Także nie wiem, czy to jest wojna zastępcza, czy to już jest wojna właściwa, w której oni odgrywają swoją rolę. Tak cały czas odwracają uwagę od konfliktu w Chinach. Cały czas tworzą sytuację, że bardzo ciężko byłoby w tej chwili bronić Tajwanu, mając dwa fronty, nie, niezdolną do samoobrony Europę i amerykańskie wojska, które musiały być rozciągnięte zbyt daleko. Chciałbym wierzyć, że to jest tylko proxy war, znaczy, że jeżeli ona się skończy, to się <laughs> skończą wojny, ale może też tak być, że to jest wojna nie tyle zastępcza, co jest jej, jej pierwszy etap.